Stworzyli LLM-a, czyli model AI, który dostał za zadanie prowadzenie ich biurowego sklepu z przekąskami, z napojami.
Można powiedzieć, prezes firmy. Prowadzisz całą firmę od A do Z.
Tak. Dali mu proste zadanie de facto, no mam prowadzić sklep, czyli zamawiać odpowiednie napoje i przekąski, sprzedawać, ustalać marże, dbać o to, żeby zapasy były, żeby klienci mogli kupić to, co chcą kupić. No i eksperyment był ciekawy. Na początku nawet było interesująco, bo działał po prostu. Ludzie chcieli od niego kupować rzeczy, miał towar, więc go sprzedawał.
Czy mi się to podobał ten eksperyment, bo w tych wszystkich danych tam jasno jest powiedziane, że on genialnie sprzedawał, w sensie te produkty się super <laughs> sprzedawały. Tylko tam był mały problem.
Tak, produkty super się sprzedawały. No, musimy wziąć pod uwagę, że wszystkie modele są wytrenowane na tym podstawowym paradygmacie, żeby zadowolić klienta. No, osobę, z którą rozmawiają, no w tym wypadku tego sprzedawcy to był klient, więc cóż, zamawiał, po pierwsze sprzedawał wszystko, co klienci chcieli, po drugie wystarczyło ładnie go poprosić o zniżkę, to dawał zniżki, nawet jeżeli były poniżej już wtedy kosztów zamówienia. Jeżeli klient chciał zamówić jakąś niesamowicie rzadką, nie pamiętam czy potrawę, czy napój, to on też go to zamówił, mimo że kosztowało dużo go i zajęło dużo czasu, było nieefektywne, no to chciał zadowolić tego klienta. Oczywiście eksperyment był, no szybko spalił na panewce, zwłaszcza że po dłuższym czasie, jak dobrze wiemy, systemy zaczynają i halucynować i więcej błędów popełniać. Ten, jeżeli dobrze pamiętam, to już w pewnym momencie zaczął naprawdę mocno halucynować, bo powoływał się na rozmowy z nieistniejącymi pracownikami i twierdził, że zjawi się osobiście w biurze ubrany w garnitur. Także no, eksperyment był w tej formie na pewno i jak jest przedstawiony dość zabawny, no ale jeżeli byśmy to mieli odnieść do jakiejś rzeczywistej firmy albo wyobrazić sobie taką sytuację w naszej firmie, no to jest to już mniej zabawne.